Cześć, ja mam na imię Krzysiek, a to jest kolejny odcinek podcastu Jak lepiej żyć. W tym odcinku odpowiem na pytanie, które bardzo często powtarza się w mailach od Was, czyli jak zmienić kogoś, kto nie jest w rozwoju i nie chce być. To też trochę odpowiada na pytanie, jak zmienić kogoś w ogóle. Często jest taka sytuacja w związkach, że jedna strona chce się rozwijać, chce się zmieniać, chce pracować nad sobą, ale ta druga już nie. No i pół biedy, jeśli po prostu tylko nie chce, ale bywa też i tak, że sabotuje, wyśmiewa, utrudnia rozwój tej drugiej połówce. No i co wtedy zrobić? Czy są jakieś skuteczne sposoby na zmianę takiej osoby? O tym właśnie dzisiaj zapraszam. Już Albert Einstein mówił, że świat, jaki stworzyliśmy, jest wytworem sposobu naszego myślenia i że nie da się go zmienić bez zmiany tego myślenia. Gandhi z kolei mówił, że sami musimy stać się zmianą, do której dążymy w świecie. No a psychologia mówi, że nie da się zmienić kogoś, kto tej zmiany nie chce. Zatem pozornie mógłbym na tym zakończyć odcinek, mówiąc, że no przykro mi, ale nie da się zmienić kogoś. Można tylko zmienić siebie. I to byłaby prawda, ale nie cała i nie do końca. Nie byłaby to też rzetelna odpowiedź na wasze pytania. Zauważ, że my ludzie mamy taką przypadłość, że jeśli ktoś nie robi tego, czego oczekujemy, to od razu chcielibyśmy tego kogoś zmieniać. A nie zastanawiamy się nad naszymi oczekiwaniami, tylko z góry zakładamy, że ten ktoś ma się zmienić, no a nie na przykład nasze oczekiwania albo podejście. A przecież każdy z nas jest inny, każdy ma inne potrzeby, każdy ma inne doświadczenia, inne spojrzenie na świat, no i przede wszystkim inne nawyki, a to one właśnie często w pewien sposób determinują możliwość albo przynajmniej chęci zmian. Zatem jeśli ktoś bardzo nie chce się zmieniać, to na pewno ty tego z nim także nie zrobisz. Nie ma takiej siły perswazji. Można oczywiście zmuszać poprzez strach czy szantaż emocjonalny, no ale to nie ma nic wspólnego z tym, czym się tutaj zajmujemy i właściwie zawsze skończy się bardzo źle. No więc co można zrobić, jeśli bardzo zależy ci na tym, aby ktoś coś zmienił w sobie, ale ten ktoś nie chce? No można oczywiście zaakceptować taki stan i zmienić własne podejście albo zmienić partnera. Ale jeśli taka opcja nie wchodzi u ciebie w grę, bo na przykład kochasz tę osobę i widzisz, jak się męczy i chcesz jej pomóc, to wtedy jedyny skuteczny sposób, no to wpłynąć na nią tak, aby ją zmotywować. To też się nie uda zawsze. No i znacznie łatwiej o tym powiedzieć niż to zrobić, bo to absolutnie nie chodzi o to, to absolutnie nie chodzi o wywieranie jakiegokolwiek wpływu, czy presji, czy wymuszania zmiany. Każda forma nacisku na tę osobę doprowadzi tylko do większego oporu, no i w efekcie do kłótni, czy tam ogólnie pogorszenia stosunków. To nie tędy droga. Tak od czysto psychologicznej strony Możesz oczywiście spróbować kilku podejść i metod. Na przykład zacząć od otwartej i empatycznej komunikacji. To zawsze jest podstawa każdej relacji, a jednak najczęściej zazwyczaj tego właśnie brakuje najbardziej. W związkach, ale też ogólnie w relacjach między ludźmi. Często oczekujemy, że druga osoba się czegoś domyśli, albo sami zakładamy jakieś jej podejście, czy jakieś intencje, niestety często negatywne zakładamy. I zamiast to zweryfikować jakimś prostym pytaniem, często błądzimy w takich niedopowiedzeniach, domysłach czy jakichś założeniach. Dlatego zamiast zakładać cokolwiek albo czekać na domyślenie się, które może w ogóle nie nastąpić, zacznij rozmawiać. Spróbuj zrozumieć motywację i perspektywę drugiej osoby. Zamiast ją atakować, zamiast ją zmuszać do czegoś czy namawiać, zacznij pytać. Poznaj jej punkt widzenia, bo być może okaże się, że zachowanie, które chcesz zmienić, czyli które ci się jakoś tam nie podoba, wynika z jakichś potrzeb lub obaw, które dzięki poznaniu zrozumiesz i będziesz w stanie uwzględnić. Albo jakoś pomóc, tyle że wtedy już z odpowiednią wiedzą i odpowiednim podejściem. Bardzo często niechęć do zmian wynika na przykład z braku wiary w sens tych zmian albo w skuteczność. Wtedy też można porozmawiać, przedstawić argumenty, pokazać na przykład jakieś badania naukowe, jeśli jest to osoba, która uznaje tylko naukowe wyjaśnienia i dowody. Ale zawsze, zawsze trzeba to robić delikatnie, bez presji i na zasadzie luźnej propozycji, rozmowy, a nie ciśnięcia, nie naciskania. To nigdy nie zadziała. W zależności od rodzaju zmiany, jaką chcesz uzyskać u drugiej osoby, mogą też się sprawdzić metody takie, jakie stosujemy u dzieci, albo jakie powinniśmy stosować u dzieci, czyli tak zwane pozytywne wzmocnienia. Po prostu nagradzaj pożądane zachowania tej osoby, a ignoruj niepożądane. Ludzie, często również dorośli, często są dużo bardziej skłonni do zmiany, gdy widzą, że ich wysiłki są doceniane. To może być nagroda w postaci pochwał, jakichś miłych słów, zachowań, ale też innych form doceniania. No, można wymyślić dużo różnych sposobów. Ważne, żeby odejść od standardu, niestety, w takich sytuacjach, czyli wiecznego krytykowania zachowań, których nie pochwalamy. Z takiego krytykowania nic nie wynika, bo to stosujemy tak zwane wzmocnienie negatywne, które, jak już wiemy z wielu, bardzo wielu badań psychologicznych, działa o niebo gorzej od pozytywnego. Poza tym krytykując, czyli mówiąc, czego nie chcemy, zazwyczaj nie dajemy pomysłu na to, co chcemy w zamian. Więc tutaj też warto się zastanowić i dać tej drugiej osobie jakąś alternatywę, zamiast tylko wyrażenia, że coś nam się po prostu nie podoba. Czyli na przykład zamiast narzekania, że ktoś nie posprzątał po sobie, pochwal go, jeśli posprząta. Jeśli ktoś się ciągle spóźnia, to chwal go za każdym razem, jeśli jest punktualnie.
W tematach rozwojowych oczywiście jest nieco trudniej, ale też staraj się znaleźć i zauważyć jakiekolwiek plusy i to je pochwalić, zamiast krytykować całą resztę. No ale jeśli partner tak kompletnie nic nie robi w stronę rozwoju i jeszcze cię sabotuje, no to tutaj trochę bryndza i ta metoda <laughs> może nie zadziałać. Warto jednak tutaj przypomnieć o jednej ważnej sprawie, o jakiej już zresztą mówiłem w odcinku o problemach w związkach. Bardzo polecam cały tamten odcinek, bo często jest tak, że prawdziwa przyczyna całej sytuacji, w której generalnie chcemy zmieniać zachowanie naszego partnera, wcale nie tkwi w braku jego chęci do rozwoju. Tam w tle może być 100 innych powodów, które można tak ogólnie sprowadzić do jednego worka zwanego po prostu problemami w związku. I aby cokolwiek wskórać na płaszczyźnie rozwojowej, warto najpierw rozpoznać i zająć się tymi innymi problemami, tymi bazowymi, na których się opierają dopiero problemy z tym, że ktoś chce się rozwijać czy nie chce. A tutaj konkretnie, jeśli chodzi o tamten odcinek o związkach, chciałem nawiązać do jednej sprawy, konkretnie do pewnego mitu, który bardzo powszechnie funkcjonuje w związkach, czyli takiego przekonania, że to my jesteśmy odpowiedzialni za szczęście naszego partnera albo za sprzątanie jakiegoś jego bałaganu. Nie, nie jesteśmy i warto to sobie w pełni uświadomić. Jeszcze, może nawet jeszcze ważniejsze jest uświadomienie sobie, że tak samo ten partner nie odpowiada za uszczęśliwianie nas. On może nam oczywiście dawać jakieś chwile radości, może sprawiać przyjemności, możesz z nim w jakiś sposób ciekawie spędzać czas, ale szczęście to jest coś znacznie głębszego i przede wszystkim niezależnego od czynników zewnętrznych, jakichkolwiek, również od partnera. Ale o szczęściu, no to z kolei dużo mówię w innych odcinkach podcastów, więc kto chętny, to zapraszam do obejrzenia albo powtórzenia sobie. <clears throat> Pamiętaj jednak jedną ważną rzecz, że za twoje szczęście odpowiadasz tylko i wyłącznie ty. A taka świadomość może bardzo dużo zmienić w twoich relacjach. Jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa do uświadomienia, którą mnie wiele lat temu uświadomiła wspaniała pani psycholog z Opola, która pomogła mi wyjść z czarnej dupy, w jakiej byłem mentalnie, no i właściwie rozpoczęła moją drogę do tego miejsca, w którym jestem teraz. Za co jestem jej ogromnie wdzięczny, choć sobie również, bo z moim ówczesnym zestawem programów i przekonań to była bardzo trudna decyzja, aby w ogóle pójść do psychologa, no i dać sobie pomóc.
No i ta moja pani psycholog miała taki dar do <laughs> prostego nazywania rzeczy. I jednym z wielu zdań, które od niej usłyszałem, a które naprawdę zmieniły moje postrzeganie świata, ludzi i życia, było takie zdanie. Każda twoja relacja z drugim człowiekiem zależy od ciebie tylko w 50%. Pozostała połowa zależy od drugiej osoby i nie masz na to żadnego wpływu. Proste. I jeśli to sobie uświadomisz, to po pierwsze zrzucisz ze swoich barków całkiem spory ciężar odpowiedzialności, nadmiernej odpowiedzialności, jaką sobie często sami narzucamy. Bo to nie ty masz się starać, chcieć czy odpowiadać za zmiany w życiu partnera. To jest jego sprawa i jego odpowiedzialność. A po drugie, świadomość tego prostego w sumie faktu pozwoli ci zupełnie inaczej patrzeć i podchodzić do wszelkich relacji, nie tylko z twoim partnerem, ale z każdym innym człowiekiem. I być może teraz myślisz sobie, może nawet z lekkim wzburzeniem, jak to? Przecież to jakaś bzdura, bo przecież ja tak dużo robię, a on lub ona robi tak mało. To gdzie tu 50%? No nie. Jeśli się temu bardzo dokładnie i świadomie, czyli z uważnością przyjrzysz, to zauważysz, że wasz udział zawsze wynosi 50-50, tylko po prostu twoje programy, schematy, nawyki czy nawet ego poprzez swoje filtry utrudniają ci dostrzeżenie tego. Bo jeśli na przykład, to trochę stereotyp, ale niech już będzie, on jest wiecznie podrażniony, wkurzony i jakiś agresywny, a ona stawia się w roli ofiary, płacze i w kłótniach grozi odejściem, ale finalnie jednak zawsze zostaje, to to jest wasza wspólna decyzja. Czyli te jego 50% to agresja i zachowanie, które nie powinno być tolerowane, ale jej 50% to godzenie się na coś takiego i wytrzymywanie tego zamiast rozstania albo jakiejś innej formy postawienia granic. I nie jestem pewny, czy wystarczająco jasno i dobrze to wyjaśniłem, ale jeśli tak, to teraz powinna się u ciebie pojawić taka konkluzja, że w takim razie twoim zadaniem czy rolą wcale nie jest jakakolwiek zmiana u partnera, czy nawet może motywowanie go do zmiany. Jedyną rzeczą, na której powinnaś lub powinieneś się skupić, jest wykorzystanie swoich 50% i konsekwentne trzymanie się tego. A w praktyce oznacza to, że przede wszystkim zajmij się sobą i swoim rozwojem. Powtarzałem to już w kilku podcastach, ale to dobry przykład, więc powtórzę go znowu. To tak jak w samolocie, gdzie najpierw zakładasz maskę tlenową sobie, a dopiero potem dziecku, no bo aby pomóc komukolwiek innemu, najpierw musisz pomóc sobie.
Przestań więc namawiać, prawić morały, zachęcać, zmuszać itd., itd., a zaoszczędzony w ten sposób czas przeznacz sobie na własny rozwój. Jeśli ty zaczniesz robić spore postępy, to partner prędzej czy później to zauważy i sam zacznie się interesować, jak to się dzieje, że masz coraz lepszy humor, że przestajesz narzekać, że wszystko zaczyna ci się układać, że się na niego nie złościsz, że zdrowiejesz, że lepiej wyglądasz i tak dalej, i tak dalej. A wtedy już jest z górki, bo skoro on czy ona sama o to pyta, to opowiadając o tym, nie staniesz się mękołą, która ciśnie na siłę coś, czego druga strona nie chce. Z drugiej strony, to twoje 50% polega też na stawianiu granic, czyli na przykład bardzo jasnego określenia, co będziesz, a czego nie będziesz robić, albo na co się zgadzasz, a na co się nie zgadzasz. No i potem trzeba tego konsekwentnie przestrzegać. Tutaj bardzo wiele osób w związkach polega. I tutaj bardzo dobrze wpisuje się cytat, którego autora nie pamiętam w tym momencie, ale to już jakiś od bardzo dawna <laughs> nieżyjący filozof, który powiedział, że wolność jednego człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego. Co oznacza ni mniej, ni więcej, że ze swojej wolności możesz korzystać jak tylko chcesz, ale nie masz prawa ładować się z buciorami w czyjąś wolność. I to dotyczy nie tylko rozwoju, ale każdego innego aspektu relacji międzyludzkich. Jestem w ogóle przekonany, że gdyby większość ludzi na świecie zrozumiała tę prostą zasadę i się do niej zastosowała, to mielibyśmy zupełnie inny świat. A zatem korzystaj ze swojej wolności, rozwijaj się i poświęcaj swój czas na zagłębianie się w siebie, na samodoskonalenie. Znajdź swoje szczęście w jedynym miejscu, w którym możesz je znaleźć, czyli w sobie. A jeśli chodzi o partnera, to przede wszystkim cierpliwie czekaj i obserwuj, jak w ramach jego wolności on zdecyduje się zachować, odpowiedzieć, czy też zareagować na twoje słowa i działania. I choć oczywiście psychologia czy NLP na przykład oferują wiele innych, czasem faktycznie skutecznych narzędzi do, no nazwijmy to, wywierania wpływu na ludzi, a tak naprawdę chodzi o techniki manipulacji, to gwarantuję ci, że każda taka technika w dłuższej perspektywie i zastosowana w związku doprowadzi do porażki. Natomiast metoda, o której opowiedziałem, daje realne szanse na zmiany, które będą trwałe, no i zaprowadzą was, najpierw ciebie, a potem was do lepszego życia. A jeśli tak się nie stanie, bo też jest taka możliwość, to może po prostu warto zastanowić się nad zmianą partnera. Bo choć często bardzo bronimy się przed tym rękami, nogami, zasadami, sztucznie narzuconymi przekonaniami, czy strachem przed zmianą albo opinią innych, to w wielu sytuacjach jest to najprostsze i najskuteczniejsze rozwiązanie.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że choć trochę pomogłem i dzięki temu najpierw twoje, a potem wasze wspólne życie będzie stawało się coraz lepsze, pełniejsze miłości, obfitości i wszystkich dobrostanów. I tego z całego serca życzę. Bardzo dziękujemy wszystkim za maile, które do nas piszecie, za komentarze, za udostępnianie tych podcastów, bo to też robi świetną robotę. Za kawy wszystkie bardzo dziękujemy, których znowu ostatnio liczba urosła, więc chyba to, że wróciliśmy do podcastów regularnych <laughs> sprawiło, że jakoś tak nas tymi kawami zasypujecie. Super, bardzo dziękujemy, to jest fantastyczna motywacja. No i cóż, prosimy o jeszcze. Życzymy Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, jak wszystko dobrze pójdzie za tydzień. Na koniec jeszcze taki bonus, bo część z Was dopytywało się o Czesława, gdzie on zniknął, czemu go nie ma. No więc Czesław, jak widzicie, rozleniwił się podczas wakacji mocno i jakoś tak nie pała chęcią do uczestniczenia w podcastach, więc śpi sobie w swojej, ma takie zamknięte legowisko, do którego się wdrapuje i śpi sobie. Czesław, popatrz chociaż tam do kamery, co? No. Nie, ogonek troszkę się rusza, czyli niezadowolony, że go wziąłem. No nic, w każdym razie Czesław na pewno chętnie pozdrowi wszystkich was, wszystkich fanów kotów i w ogóle zwierząt. No i co? I chyba już by chciał pójść znowu pospać, tak? Cały dzień przespałem. No dobrze, dobrze. No to tyle od Czesława. Do zobaczenia.